Siemaneczko moi kochani, dzisiaj Farming Simulator 17, coś po prostu pięknego. Ileż to można było czekać, żeby dostać tą grę. No i dostałem w dzień premiery. Równo o północy. Równo, znaczy minutę po północy. Pobierać zacząłem 20 minut po północy, gdyż po takim czasie dopiero czytałem maila. Nie wiem, czy to było mądre, ale nie spodziewałem się, że dostanę równo punkt w dzień premiery, centralnie minuta w minutę, ale to się udało i bardzo się z tego cieszę, więc polecam zakupić tą grę, chociaż jeszcze ją nie sprawdziłem, ale już przegrałem 20 minut, bo nie mogłem po prostu wytrzymać i zobaczyć, o co w tej grze chodzi. Czekałem, czekałem, doczekałem się, wy też się doczekaliście. Pierwszy odcinek u mnie na kanale z Farminga, jak zwykle pierwsze moje wrażenia w tej grze dla was na YouTubie. Bo jakby to wyglądała nowa gra, nowa premiera gry bez pierwszych wrażeń. W 15 były pierwsze wrażenia, no to w 17 też muszą być. Nie ma żadnego unboxingu, nie ma nic żadnych pierdółek, bo zdecydowałem się nie kupować kolekcjonerskiej, bo no, pudełkową to co unboxować, no pudełko, kolekcjonerkę też nie, bo myślę, że już no, przez to, że ta przedpremiera była już od paru dni, już nagrywana jest farming, więc moim zdaniem też moja tutaj, moje nagrywanie, moja premiera nie jest jakąś taką nowością, bo już żeście pewnie to wszystko obejrzeli. Zaczynamy od pick-upka. Moim zdaniem bardzo fajnie wszystko zoptymalizowane. Ta gra moim zdaniem na dzień dzisiejszy, no chyba nawet najgorszy złom może ją odpalić. Tak w międzyczasie, bo jeżeli ja jadę na full detalach, w pełnych FPS-ach i mogę sobie spokojnie nagrywać, na razie, no nie wiem jak będzie później, może bez modów, dlatego tak jest, chociaż bez modów 15 było słabo, a tu jest coś pięknego, odpalanie na przycisk, to na co czekałem. Dzięki wam, bo na przykład tam u innych oglądałem, właśnie Bolek też mówił, że on tego nie ma, ale mówię, no jakim cudem, jak widziałem, że jednak coś takiego jest. Odpalanie jest, tylko trzeba w ustawieniach włączyć, których ustawień jest od groma i jeszcze więcej. Chyba musiałem zrobić specjalny odcinek do ustawień, jak to wszystko wygląda. Ogólnie, co najpiękniejsze w tym wszystkim jest to, że mój kontroler, jakby to powiedzieć, współdziała. Chociaż to jest stary tracker, ale czemu w ogóle jakieś ronda tutaj robię, ale fajne drifty w ogóle tu wychodzą. I ogólnie jadę na klawiaturze, bo nie chce mi się merdać kierownicą. Przejechałem się pick-upem, wszystko ładnie, wszystko pięknie. Idziemy po kolei, bo sprawdzamy takie sprawdzanie mapy pierwszej, tej, jak ona się w ogóle wabi?
Coś tam Growcast, coś tak, dobrze mówię? Chciałbym to ogólnie przeczytać, tylko pewnie nie wiem, gdzie to ją znaleźć, tą nazwę. Zobaczcie, ile ustawień jest, co nie? Jest przegląd mapy, ale nie wiadomo, jak się mapa nazywa. Jestem tak w ogóle, jak to się mówi po polsku, podniecony tą grą, że nawet nie pomyślałem o takiej rzeczy, jak ona się może nazywać. Chciałem to wiedzieć. Znaczy ja wiem, że tam jest, ale nie chcę jakichś wymyślać niestworzonych historii i wymyślać nazwy map, która może nie zgadzać się albo zmienię jedną literkę i wy powiecie, że już jest źle. Nasiona i nawozy. <clears throat> A w sam raz do napełniania. Bardzo fajna sprawa. Lecimy dalej. Zobaczcie, niby ustawione chyba jest od 7 albo od 6:30 czas, a już mamy 10:40, więc zobaczcie, co już zrobiłem. Trochę przegrałem. I to, co lubię, czyli przenoszanie, upuszczanie, jakby to powiedzieć, przedmiotów. Kurczę, no ale taką prędkością iść nie mogę? Bez przesady, no, gościu. Co? I gitara, będę miał chociaż kanister, żeby kraść ropę z ciągników sąsiadów. Kompresora nie będę na razie, ale zobaczcie, ile tu jest pierdółek. Radio, młotka, o młotka jak piznę. Bolek chciał piznąć mnie młotkiem, to ja piznę jego. Pamiętajcie, też mam młotka. Tokarka. To powiedziałem to na swoje... Cholera, no, tego się nie da przenieść. <laughs> To było pewne. Że robimy serię z mechaniki. Będziemy toczyć bębny. Albo Bolka. Albo będziemy Bolkowi wkładać wiadro na łeb. Ale to jakoś tam w międzyczasie. Nie no, serialnie jestem od rana, znaczy od rana, od tej północy. Jak i ja, tak i wszyscy chłopacy po prostu jesteśmy tak podnieceni tym, że możemy już sobie pograć, że możemy już sobie popatrzeć, jak to wszystko wygląda. Dzisiaj od razu wieczorkiem, bo wy to będziecie widzieć około godziny 14, 14:30 w tych granicach, a my gdzieś tak późnym popołudniem, gdy wszyscy wrócą do domu, będziecie widzieć już, znaczy będziecie widzieć, co ja gadam też niekiedy. Człowiek jak myśli o tej grze i już chciałby grać, to myśli o niestworzonych historiach. Będziemy po południu nagrywać dla was nową serię na kanałach moim, Brączka i Bolka, czyli piękna seria realna, trójka wspaniałych rolników na tym oto gospodarstwie. Jakie będą serie u mnie oddzielne? Wiecie już o tym dobrze. Będzie to seria ta, co mówiłem przed chwilą, sprawdzanie map, jeżeli takowe będą wychodzić, więc teraz tylko uporczywie czekam. Chciałem to otworzyć, niestety się nie otworzy, szkoda, bo chciałem tu wejść, zobaczyć, jak te pomidorki wyglądają, ale szkoda.
Taki mamy klimat, niestety. I lecimy dalej. Nawet nie wyłączam tych chudów tak związanych z pomocą sterowania, bo chciałbym zobaczyć, jak to wszystko to wygląda. Czym się zmieniło sterowanie, czy się zmieniło sterowanie i jak to wszystko wygląda ładnie. No ogólnie bardzo długa rozpiska. Wiecie co? Włączmy silnik. Na to czekałem. To jest coś pięknego moim zdaniem, że właśnie on chodzi, mogę sobie nie wyjść, kurczę, zobaczyć, czy sieczkarnia jest dobrze, czy pasek mi się nie urwał, co nie. Wsiadam i jadę, tak? O to właśnie chodziło. Tu się chyba nic nie zmieniło, bo wystaw rurę na o. O, dźwięki rury jakie są fajne. Jakby takiego starego Bizona Rekorda rurę otwiera takie chrrr. Ale wiecie, co jest najpiękniejsze? Zero laga. Światełka. Światełka po prostu są bajeczne, a nie dają lagów. Optymalizacja pełna. Ja nic po prostu nie powiem. Większość osób właśnie mówiło, że może być z tego gówno, za przeproszeniem, ale myślę, że farming postarał się, tak jak mówiłem dawno, dawno temu, z detalami, z takimi pierdołami, żeby nam się grało o wiele lepiej niż w 15, ale znowu nie za cudownie. Bo myślę, że gdyby dodali tą glebę, to i tak to już by dla nas chyba było coś pięknego. Przejedźmy kawałek, skośmy, jak to wygląda. On będę mógł wyłączyć na F1, to git. O, wjechałem, jak on dźwięk zmienił. Mogę motowidłami ruszać, niestety nie na padzie. Jak tam sieczkarnia? O, no gruba sieczkarnia. Tylko oczywiście nie ma sieczki. Ale zostawmy przy sieczce. Jak w środku wygłuszanie, no i to, co mi się podobało. Aha, ja się tak właśnie o co mówię, o co kaman, co nie? A on jak nie kosisz, to mu przyspieszają się normalne te. Teraz mały lag, ale włączyłem radio. Nie będę włączał tego online, bo mi pewnie tam zablokują od razu. Chociaż pewnie nawet nie wiem, czy tu za to mi nie zablokują. Nie, no tak to gruba akcja, ale po co nam radio? Kiedyś sobie włączymy, o Boże, te dźwięki, kurde, są nieziemskie moim zdaniem. Kiedyś sobie włączymy jakieś piosenki, takie oczywiście, za które nam YouTube nie zablokuje odcinka i sobie będziemy słuchać w maszynach. Pięknie, jak tak właśnie wjeżdżamy na pełnej, a on z wysokich obrotów tak schodzi w dół. Ślady. Zaraz wjedziemy nawet do tyłu, zobaczymy, jak długo nam ślady będą trzymać. Każdą tą pracę, zobaczymy, co my tu mamy na początku. Pierwsze wrażenia, to trzeba sprawdzić, jak to wygląda. Nie chciało mi się ustawić tych wszystkich ustawień kierownicy, bo po co, na razie zostajemy przy tym. To jest podstawa.
Ja chcę sobie zrobić, jak to się mówi, pierwsze moje wrażenia z tej gry, czyli tak jak to jest wszystko poustawiane. Z tej strony nie, nie, są tu lusterka, cholera jasna. Tu prawie nic nie widzę na tych lusterkach. No ale gitara się ma. Dobra, wyłączmy teraz gościa. Kurwa, te. Wałki od, no, sieczkarni chyba się wyłączały. No jak w Bizonie. O, co nie? To chyba tak dzwoniło. W Bizonie też tak dzwonią te noże, jak cholera. Ale mniejsza o to, nie będziemy teraz Bizona wzywać nadaremno. Piękne ślady moim zdaniem. Ładnie wbite. Ogólnie dodali... Oj, przepraszam, za nisko się schyliłem. Dodali taki efekt 3D trochę, co nie? Zauważyłem to już gdzieś u kogoś i widzę właśnie to teraz. Jak tak się spojrzeć, to widać, jakby to było tak wbite centralnie w ziemię, co nie? Naprawdę jest różnica i mi się to bardzo podoba. Myślę, że jeżeli teraz robią taką animację tak zwaną, tak? Takie złudzenie optyczne, to myślę, że w następnej wersji już FS-a zrobią normalną glebę w 3D. Ale mniejsza o to. Odpalmy Case'a IH i ten napis na dole. To mi się podoba. Że wsiadamy do jakiegoś ciągnika i nam... Oj, podłączmy. I nam pokazuje, gdzie jesteśmy. Pięknie. W środku teraz. I w ogóle jakie to są... Jak to w ogóle brzmi wszystko. Ile to wyciąga? 43. I zobaczcie, słyszeliście? O, tu jeszcze jakiś jest mój gościu, więc zaraz obkręcimy na bok. Tak, żeby przyspieszyć na fulla. O, jedzie 43. Halt. Stoi, nawet nie myśli o przygazówce. Jest na pełnych obrotach, koniec, nie ma jakiś ustabilizowana teraz taka akcja gruba. Tu jak widzicie, no oczywiście, no Adam nie mógł się poskromić i włączamy to. To jest bekowe, naprawdę. Zaczynam kochać tą grę. Ślady opon, przyczepy. Nie są zmyślone, są takie, jakie być powinny. To mi się podoba. New Hollanden. New Hollanden, odpalamy New Hollandera. Tu już jest nawet podłączone, więc jedziemy z tym koksem. Animacja gleby tak zwanej tutaj w agregacie naszym. No nie wiem, czemu się zająknąłem przy słowo agregat. No bo mogłem powiedzieć gruber, no tak. Przy gruberze. Dlatego czułem, że coś zrąbałem, się zająknął. Ale na jedno wychodzi. Jest bardzo ładna. Ogólnie pięknie to wygląda. W środku jak zwykle wygłuszenie i zobaczcie, siedzę tutaj, widzę wszystko w lusterkach, ale prześwit widoku tego gościa jest nieziemski. Ogólnie założyłem sobie zieloną koszulę. Nie wiem czemu, ale lubię zielony kolor. I mówię, pierdykam, fajnie to będzie wyglądać. Naprawdę.
Cyk, podnosimy. Ogólnie kogo my tu mamy? Kuna, mamy kultywator Kuna, bo nawet nie zauważyłem. Ale stary New Holland naprawdę tutaj pokazuje nam robotę i to, co mi się najbardziej podoba, czyli tylnie światła, stopu, jak one przejrzyście widzą. Teraz to teraz, ale jak to w nocy wygląda, to jest w ogóle plus. Dodajmy trochę, przyspieszymy czas, żeby nam właśnie ten do końca odcinka jeszcze nam przerzucić się do nocy i żeby to wyglądało. Dla mnie moje wrażenia na początku robią furorę. Ta gra, no nie mam słów, jak opisać tą grę. Jestem szczęśliwy, naprawdę cieszę się w wydane pieniądze, bo przeważnie jestem oszczędnym człowiekiem, chociaż na FS-a nigdy nie oszczędzam. Tak samo jak i na FIFA. Tylko porównanie nieziemskie, co nie? Ale nie mam co powiedzieć, bo nie jest to droga gra, bo 80 parę złotych za... O, mamy szybkie chodzenie. Zobacz, tak zapitalam. Dobra, ale wróćmy. I gitara. Kejsior kolejny, odpalmy go. Przyłączmy gościa. Już jest napełniony. Co boczta. Odpalamy gościa. Co to jest? Co to nie? Jakiś Great Plains. Coś nie mówię, że to jakaś dziwna marka. To jest od razu z nawozem? O, ale ładna animacja ma. Ty kurwa, to jest siew? To jest pierwszy taki czarny siew. Beka, ty. To jest pierwszy taki czarny siew mamy ogólnie. Dobra, nie będziemy kombinować. Ale taka tekstura siewu po raz pierwszy taka dziwna. Znaczy, z jednej strony fajna, no bo tak, czym się różni gleba od no, kultywacji po sianie? W realu niczym. Tak samo wygląda, tak? No, nie oszukujmy się, ale identycznie wygląda. Nie dostaje od razu koloru, nie wiem jakiego, jakiejś barwy nieziemskiej. Wiadomo, jak wyschnie, no to jest jasno, tak? No, ale gdy na przykład, nie wiem, siejesz w tym samym momencie, orzesz, potem kultywator, cykasz, tak? Gleba się nie zmienia, potem dopiero trochę przesycha i tyle, więc jest różnica, ale no nie zmienia swojego koloru takiego typowego, jak tamta gleba, że była czarna, a potem się od razu robiła żółta. No to więc z jednej strony naprawdę realność teksturach tej gleby jest fajna. I już kolejny plus, który mogę zaznaczyć. Gdy wysiadam z ciągnika, który jest włączony, bo teraz mam ten mod, znaczy mod, tę modyfikację, którą sobie włączyłem, że no, nie gaśnie mi pojazd. Jak nie gaśnie mi pojazd, też nie gasną maszyny do niego podłączone, czyli siewnik. Czyli po prostu wsiadam, dodaję gazu, jedynka i spód, jak to się mówi. I on już mi nadal pracuje. Nie trzeba nadal ciągle włączać tego B i tak dalej, i tak dalej. Aha, tu nic nie mogę rozłożyć. Polecam. Magda Gessler, jakby to powiedział Dawidek. Naprawdę. Będą grube serie z chłopaczkami i tutaj bądźcie pewni. Wyłączam, jak już wyłączam wszystko, to wyłącza mi się wszystko. Co nam jeszcze zostało? To już jeździłem Lizardem, jeździłem pociągiem. Nie wiem, czy ja lubię jeździć pociągiem, bo nigdy nie jeździłem, ale przejedźmy się. Chwilę, ale się przejedźmy. Róg uliczny. Zaraz będziemy mijać jakąś furę nad nami. No tak to ogólnie to gitara. Pociąg niezły. Ja już po prostu czekam niecierpliwie <clears throat> na naszą serię. To będzie grubo. No i pierwsze mody, pierwsze mapy do tej gry. No bardziej pierwsza mapa, jaka wyjdzie do tej gry, bo zawsze to jest taka postawa, takie oczekiwanie, co to za mapa wyjdzie. Czy ona będzie fajna? Czy fajnie się będzie grało na niej? No to jest zawsze ciekawość, która zżera nas nieziemsko. Robi się już późno, jest fajnie, więc zaraz tutaj wyłączmy. Zobaczcie. Mogę wysiąść z pędzącego? Pociągu nara. I to właśnie chciałem dojechać do przejazdu kolejowego. No fajnie, fajnie. Brzdęczy, brzdęczy. Ty beka. Czyta ten. Nadal pociąg, że jest blisko. I nadal jakby nie chce się wyłączyć. Kurde, ale nie wiem, czy będę widział, bo ten pociąg jest cholernie długi. Urwic. Będę widział stąd? A nie, widzę stąd. Dobra, odpalamy, jedziemy. Ale fajnie, że teraz jest późna noc. A jak pociąg Aha, już, skończyło się.
Oświetlenie, o właśnie, oświetlenie to coś pięknego, ale ja bym wolał do Lizarda wejść. O, oświetlenie na gospodarce. W chałupie już się grzeje, już z komina dym leci. Ogólnie nawet nasza komórka jest oświetlona. Żaróweczka, jak mordę szczelił, jeszcze nie spalona. Jeszcze Bolek się tutaj nie przyłaszczył. No i przejedźmy się może tym z przyczepą, bo on najciekawiej nam tutaj to wszystko pokaże. Wejdźmy do środka. Włączmy pełne oświetlenie. I zobaczmy, jak to wygląda. Zero laga. To jest coś pięknego, jest zero laga. Jak kurde, nie wiem, czy nie zrobię 20-godzinnego odcinka, bo ja, zobaczcie, zrobiłem niecałe 20 minut, a ja myślę, że dopiero zacząłem i powinienem kończyć. Boże, się wystraszyłem, co to jest. Jakaś pożyczka i koszt obsługi maszyn? Ty słyszycie jakieś dźwięki kół? Jakby jakieś kurde błoto pod kołami. Tak to gitara. Nie no, Giciosław to jest coś pięknego. Nocna jazda na pełnej. Polecam serdecznie. Ja mogę grać i grać. I liczę, że wy też będziecie chętnie grali. Aha, ale chyba nie mogę zapisywać, bo mi chyba uschło. Ale usychanie roślin bym miał włączone. Coś mi tutaj, ktoś mnie tutaj w błąd wprowadza. Zmień na pociągi. Czemu? A, włączone usychanie. Pozdro. Nie wiem, czy to uschło, czy nie, bo to w nocy to może tak wyglądać, co nie? Ale wjadźmy sobie na naszą fermę. I tak to będzie wyglądało nam. Zobaczcie, jakie oświetlenie. Ja pierdykam. Sino. Nie będziemy gasić go na razie, bo mnie ciekawi to, czy naprawdę uschło, czy nie. Odpal. Dobra, wszystko działa, ale serialnie, chociaż nie ma animacji tych kółek takich niby, że się... Tak, jednak uschło, czyli tak jak czułem. No ale no cóż, usychanie roślin to jest podstawowa plaga. A zapomniałem wyłączyć. To trzeba będzie teraz pamiętać. I tyle. Nie mam co wam pokazywać teraz całego. Jakby to powiedzieć. Ojej. Normalnie.
Cyk. Aha, to jest tylko jedno. Wsteczny. Gitara siema. Po nocy możemy jeździć. Nawet cały dzień tak fajnie sobie nam pokażę. Nie wiem, co wam pokazywać całej mapy, no bo tą mapę to trzeba by było godzinami oglądać. Jest dużo ciekawostek, które będziemy na pewno pokazywać wam na odcinkach przejazd kolejowy, który jest nieczynny, gdy nie ma pociągu. Ale przejadę się po autostradzie, bo to mnie ciekawi. Jeszcze są lampy. Ło, cholera, speed limit 50, a ja tutaj 60 na zakręcie wszedłem. Zobaczymy, jak to w ogóle będzie wyglądać. Mogę już wyłączyć lampy, chociaż one jeszcze się świecą. 5:30. Punkt 5:30 wyłączają się lampy na słupach w naszej tutaj grze. Ciśniemy autostradą 100. Ponad 100 na godzinę. Cholera, jaki pick-up to jest dobry. Zamykam licznik. 122 na godzinę. Szkoda, że policji tutaj nie ma. Dobra, jedziemy do jakiejś Biedronki jedziemy. Dobrze, tu ludzie szli, to skoczmy do Biedronki. Po pajdę chleba. Do banku. W ogóle co to jest, jak to jest wszystko zrobione? Mogę tak z góry? W ogóle widoczność mapy jest bardzo duża ustawiona teraz. Zobaczcie. Coś pięknego. Ono mi się ogromnie podoba. I liczę, że będziecie chętnie oglądać jak i moje, tak i ogólnie nasze serie całego teamu, bo to może być coś pięknego. To jest nasza farma. Tu są nasze pola. To są te trzy nasze pola chyba, tak? Raz, dwa, trzy, więcej nie ma. Tak, te trzy pola, na których są ustawione ciągniki nasze i kombajn. Coś zahaczyłem, w coś wlazłem. O Jezu, ty, gdzie ja wlazłem? Jakiegoś strychu. Na ten. Więc naprawdę polecam czekać na kolejne odcinki. Kolejny odcinek już. Kurde, zobacz, takie szybki wzrost roślin. To mogliby poprawić jednak. Tego nie poprawili, że bardzo szybko nam wzrastają rośliny, bo one wzrastają w jeden niecały dzień. Dopiero co zasiałem ten kawałek wczoraj, a już jest wszystko git. Oczywiście nie będę zapisywał tego, że tak powiem, save'a, bo brzydko to wygląda. Tak ustawiłem się tym gościem na wiadukcie. A no tak. Beka w nocy nawet nie wiem, gdzie się ustawiłem. No, jak się zarwie, to się zarwie. Ja wam powiem tylko jedno. Pole dla mnie. Wąskie, długie. Szkoda, że z kartoflami. Ale na jedno wychodzi. Chcecie więcej oczywiście odcinków z farminga, czekajcie, bo już jutro, bo myślę, że dzisiaj to już chyba nie damy rady, ale już w środę na pewno odcinek z FS-a z naszej serii. Ja będę kombinował kolejne serie, które mógłbym dla was wrzucać. Ale spokojnie, nie zapominajcie, FS15 też ciągle nasze serie na naszych kanałach będą widnieć.
Podobało wam się, bo dla mnie moje pierwsze wrażenie to 1000 na 1000, wręcz coś pięknego. Chcecie więcej? Zostawcie łapkę w górę. Ja wam dziękuję w tym odcinku. To tyle. Pa, pa.